Cześć! W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na rybę. Idealną na wiosnę, bo zdrową, a w dodatku słoneczną. Mówię słoneczną, bo będzie to łosoś podany z mango i z chili. Tak słodko, ostro, ale właśnie w kolorach słońca, więc mam nadzieję, że podwójnie Was zachęci to do przygotowania dzisiejszego dania. Danie przygotuję w parowarze, a przepis przygotowujemy razem z firmą Philips. No to teraz czas na przygotowanie. Zaczynam od podzielenia łososia na mniejsze kawałki, takie żeby od razu kawałek był na jedną porcję. Następnie przygotowuję marynatę do natarcia łososia. Do miseczki wlewam oliwę lub olej, dodaję sos sojowy, zioła prowansalskie i troszkę miodu. I to wszystko dokładnie mieszam. Tak przygotowaną marynatą nacieram kawałki łososia. Teraz łososia układam w parowarze i w zależności od wybranego programu ustawiam na czas gotowania na parze od dwunastu do dwudziestu minut. A w międzyczasie zabieram się za przygotowanie sosu, takiej salsy słonecznej na bazie mango i chili. Najpierw zabieram się za szalotkę, tą dzielę na mniejsze części i wrzucam do naczynia siekaczki, a także połowę chili. Dzielę mango i ostrożnie za pomocą łyżki oddzielam ten właściwy owoc od skórki i również wrzucam do pojemnika. To wszystko dokładnie miksuję, rozcieram lub siekam jak najdrobniej. Następnie taką mieszankę przekładam do miseczki, dodaję trochę oliwy, wciskam sok z cytryny, a także dodaję cukier, aby całość była słodsza i smaczniejsza, tak dla podkreślenia smaków. I to wszystko dokładnie mieszam. Moja słoneczna salsa jest już gotowa. Jest naprawdę pyszna, taka słodko-ostra. Z pozostałej części mango przygotowuję jeszcze dekorację. Po prostu kroję mango na plasterki. W międzyczasie już przygotowała się ryba. Ostrożnie wyjmuję ją z parowaru. Układam po kawałku na talerzu. Na każdy kawałek nakładam dość sporo salsy na bazie mango i chili. Całość dekoruję natką pietruszki, aby było coś zielonego. I jeszcze układam te kawałki mango. Zobaczcie, tu jest taka porcja obiadowa, łosoś właśnie z tą słoneczną salsą, więc tak bardzo wiosennie. Coś zielonego i oczywiście mango. Ja już próbowałam, jestem osobiście wielbicielką łososia, a w takiej kombinacji myślę, że każdemu posmakuje. Jest taki właśnie słodko-ostry, bardzo ciekawy, fajny smak, no i bardzo ładnie, atrakcyjnie prezentuje się na talerzu. Do dzisiejszej ryby proponuję Wam podać kaszę gryczaną Ale będą pasować tutaj również frytki czy podpiekane ziemniaki. Zachęcam Was do przygotowania dzisiejszego łososia ze słoneczną salsą, a ja życzę Wam smacznego i po więcej przepisów zapraszam oczywiście na stronę w w w kropka kotlet kropka t v.